Assalamu alaikum. Powszechne niszczenie miejsc historycznych w Gazie pozbawia Palestyńczyków fizycznych reprezentacji ich historii i wspomnień. Straty materialne, jakie ponieśli Palestyńczycy w strefie Gazy w ciągu trzech miesięcy izraelskich bombardowań, są bezprecedensowe. Nie tylko stracili domy, całe dzielnice i infrastrukturę cywilną, ale mieszkańcy twierdzą, że kolejną niezmierzoną szkodą, której nie można naprawić, było wymazanie historii Gazy. Od początku wojny w Gazie siódmego października izraelska armia obrała za cel i zniszczyła dziesiątki obiektów dziedzictwa kulturowego, w tym zabytkowe kościoły i meczety, muzea oraz konstrukcje archeologiczne sprzed tysięcy lat. Kluczowe miejsca kultu religijnego były celem izraelskich nalotów i ostrzałów artyleryjskich w różnych dzielnicach Gazy. W momencie ataku wiele z tych miejsc zostało przekształconych w schroniska dla wysiedlonych Palestyńczyków, w wyniku czego zginęły dziesiątki osób. osiemnastego października grecki kościół prawosławny świętego Porfiriusza został uszkodzony w wyniku izraelskiego nalotu na sąsiedni stuczterdziestojednoletni szpital baptystyczny Ahli, najstarszy szpital w pasie. Dwa dni później stał się on bezpośrednio celem uderzenia, w wyniku którego zginęło co najmniej szesnaście osób, a kilkadziesiąt innych spośród rodzin szukających schronienia zostało rannych. Randa Artin, chrześcijańska mieszkanka Gazy, powiedziała, że kościół jest jednym z niewielu miejsc kultu religijnego, gdzie ona i jej społeczność modlą się i spędzają święta religijne, ponieważ Izrael nie udziela im co roku pozwoleń na podróż do Betlejem przez przejście Erez. Kościoły w strefie Gazy nie są liczne, ale wszystkie są stare i historyczne. Zatem jeśli jeden kościół zostanie zniszczony, w rzeczywistości nie jest to jeden kościół, lecz wymazane zostaną setki lat, powiedziała Middle East Eye pięćdziesięciotrzyletnia kobieta. W odróżnieniu od innych kościołów, szczególna duchowa więź łączyła nas z greckim kościołem prawosławnym. Jest to symbol palestyńskich chrześcijan w Gazie, a nawet w całej Palestynie. Co roku chodziliśmy tam w Boże Narodzenie i co roku wraz z dziećmi zapalaliśmy światła na choince. Trudno uwierzyć, że te nieliczne miejsca dostępne dla chrześcijan w Gazie są teraz zniszczone. Prawie dziewięćsetletni kościół, jeden z najstarszych na świecie, był jednym z trzech kościołów, które uległy zniszczeniu w całym pasie.
Oprócz kościołów w Gazie zniszczono co najmniej sto czternaście meczetów, a dwieście innych zostało uszkodzonych, w tym trzynastowieczny meczet Otmana bin Kaszkara w dzielnicy Al-Zajtoun na południe od miasta Gaza oraz średniowieczny wielki meczet Omari, największy i najstarszy meczet w Gazie, położony w samym sercu Starego Miasta na wschód od miasta Gaza i pochodzący z siódmego wieku. Om Ahmed al-Sakka, sześćdziesiąt cztery lata, mieszkająca w dzielnicy Al-Shujaiya, kilka kilometrów od meczetu Omari, powiedziała, że modliła się w tym meczecie od dziecka, szczególnie podczas muzułmańskiego świętego miesiąca Ramadan. Sakka, przebywająca obecnie w Dajr al-Balah, w środkowej strefie Gazy, po poważnym zniszczeniu jej domu, stwierdziła, że bardziej zasmuca ją zniszczenie meczetu niż własnego domu. Urodziłam się i całe życie mieszkałam w tej okolicy. Kiedy miałam około sześciu lat i przez całe moje dzieciństwo, mój ojciec każdego wieczoru podczas Ramadanu zabierał mnie i moje rodzeństwo na modlitwę Tarawih w tym meczecie. Miałam tam wspomnienia z dzieciństwa i dorosłości, powiedziała Sakka. Dla nas, Palestyńczyków, to coś więcej niż tylko meczet. To nasza historia i nasza teraźniejszość. Kiedy mówimy o Gazie, mówimy o meczecie Omari. Wierzyliśmy, że nie da się zaszkodzić takiemu miejscu, nie tylko dlatego, że było to święte miejsce, ale ze względu na jego bogatą historię i znaczenie zarówno dla muzułmanów, jak i chrześcijan na całym świecie. Meczet, który został przekształcony z kościoła bizantyjskiego, uważany jest za jeden z najstarszych na świecie. W pobliżu meczetu Omari znajduje się Hammam al-Samra, łaźnia Samra, zachowany wybitny i rzadki przykład architektury osmańskiej w Gazie. trzydziestego grudnia izraelskie ataki bezpośrednio uderzyły w to miejsce, niszcząc elementy w stylu tureckim, których historia sięga ponad tysiąca lat. W raporcie opublikowanym w listopadzie przez Heritage for Peace, dokumentującym wpływ wojny Izraela na dziedzictwo kulturowe Gazy, organizacja stwierdziła, że co najmniej sto cztery ze stu dziewięćdziesięciu pięciu obiektów dziedzictwa architektonicznego, które liczyła w nadmorskiej enklawie, zostało zniszczonych lub uszkodzonych. Ponieważ niemożliwa jest ocena zniszczeń na miejscu, eksperci Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Oświaty, Nauki i Kultury UNESCO twierdzą, że zdalnie monitorują sytuację, wykorzystując dane satelitarne i informacje przekazywane przez strony trzecie w koordynacji z jej partnerami i agencjami O N Z w terenie oraz jego biurem w Ramallah.
UNESCO rozpoczęło na początku października zdalny monitoring zniszczeń. W ramach tego zdalnego monitorowania jesteśmy szczególnie zaniepokojeni sytuacją ruin świętego Hilariona, wpisanych na krajową wstępną listę Światowego Dziedzictwa w dwa tysiące dwunastym roku. Są to pozostałości jednego z najwcześniejszych klasztorów chrześcijańskich w regionie, powiedział Middle East Eye rzecznik UNESCO, prosząc o anonimowość. Ruiny kościoła świętego Hilariona są częścią stanowiska Tel Umm Amer, zlokalizowanego w obozie Al-Nusajrat w środkowej strefie Gazy. Miejsce to zostało poważnie zniszczone w wyniku izraelskich bombardowań. Konflikt w strefie Gazy spowodował poważny kryzys humanitarny wpływający na wszystkie aspekty życia ludności cywilnej. Jak wielokrotnie stwierdzano publicznie, UNESCO jest poważnie zaniepokojone jego wpływem na edukację, kulturę i ochronę dziennikarzy, filary jego mandatu, powiedział. Chociaż katastrofy humanitarne są uzasadnionym priorytetem, należy również zapewnić ochronę dziedzictwa kulturowego we wszystkich jego formach, a także ochronę infrastruktury edukacyjnej i medialnej, zgodnie z prawem międzynarodowym, które stanowi, że dobro kulturalne to infrastruktura cywilna i jako taka nie może być celem ani być wykorzystywana do celów wojskowych. Inną godną uwagi ofiarą nalotów w mieście Gaza był budynek Archiwum Centralnego, który został zniszczony dwudziestego dziewiątego listopada. Budynek prowadzony przez gminę Gaza zawierał tysiące dokumentów historycznych i krajowych rejestrów dotyczących Gazy, datowanych na ponad sto lat. Ponadto co najmniej trzy muzea zostały zniszczone lub poważnie uszkodzone, w tym prowadzone przez rząd Muzeum Pałacu Basza, które pochodzi z trzynastego wieku, które było bezpośrednim celem. W Khan Yunis, w południowej strefie Gazy, Muzeum Kultury Al-Karara było wielokrotnie niszczone w wyniku izraelskich nalotów na sąsiednie domy. Mohammed Abu Lehia, który założył muzeum w dwa tysiące szesnastym roku, twierdzi, że na okolice i w jej pobliżu zrzucono beczki z materiałami wybuchowymi, co poważnie uszkodziło budynek i zbiory. Muzeum zawierało kolekcję ponad pięciu tysięcy aktywów, w tym antyki i przedmioty pochodzące z okresu kananejskiego. Zebrałem je i włożyłem ogromny wysiłek w utworzenie muzeum, aby chronić i zachować dziedzictwo Gazy, powiedział Abu Lehia.
Izraelskie siły okupacyjne zrzuciły ciężkie bomby na dom bardzo blisko muzeum. Z powodu potężnej eksplozji i ciśnienia powietrza muzeum zostało poważnie dotknięte, a wiele przedmiotów zostało zniszczonych lub zagubionych. Abu Lechia, który nie może dotrzeć do muzeum z powodu przemieszczenia, aby sprawdzić zniszczenia, twierdzi, że spodziewa się, że po powrocie zastanie muzeum całkowicie lub poważnie uszkodzone. Jestem pewien, że po pierwszym ataku wiele innych ataków ponownie uszkodziło muzeum. Jednak obecnie nie mogę do niego dotrzeć, ponieważ zostałem przeniesiony do Rafa. Dodał, że sytuacja w Khan Yunis i na terenie, gdzie znajduje się w szczególności muzeum, jest bardzo niebezpieczna. Od tygodni znajduje się pod intensywnym izraelskim nalotem i ostrzałem artyleryjskim. Nikt nie może do niego dotrzeć. Abu Lechia stwierdził, że szkody wyrządzone przez wojnę są ogromne na wszystkich poziomach społeczeństwa Gazy, zarówno materialnych, jak i moralnych. To tak jakby przeprowadzali ataki z zamiarem zniszczenia nie tylko naszej teraźniejszości i przyszłości, ale także naszej przeszłości.